Witam, witam. Y, Tutaj gramy sobie meczyka.
O zdrowie pytam.
Tak, y, gram tutaj sobie y, z, z, z Pieselskim.
No, mm, wziąłem takie pytanie, ale myślę, że e, YouTube by cię nie polubił. Ale...
Tak, full skupienie. Gramy for fun przecież.
Raszuję B!
O kurde, ale siadło dwa hity przez ten, przez ścianę. Aż się, aż przez...
O,
Dobra.
Excel odpaliłem sobie przez przypadek.
Co?
Ja mówię, że Excela sobie odpaliłem.
<laughs> Excel. Raz kolejny już.
No bo ja tak mam, że jeśli...
<laughs> Co ty na czacie napisałeś?
Bo w klawiaturę sobie strzeliłem, no i...
Kod kreskowy produktu jakiegoś w Lidlu.
No i ten... E, zawsze jak mi Excel odpalił, taki czarny ekran mam.
<laughs> Okej. Kurde, dlaczego jak się odwróciłem, to akurat... Hmm.
Hm, to czasem pograł.
No.
<laughs>
Aha, w ogóle taką ciekawostkę ci powiem, wiesz, że ogólnie, przynajmniej mi się tak zdaje, że w O B S-ie usunęli już opcję pauzowania tego e, filmu.
Hmm.
Nie wiem, czy na Steamie, bo ogólnie na Steamie jest też O B S i nie wiem, czy tam jest ta funkcja, czy nie.
No. <laughs> O B S ze Steama przyda.
No, ale chyba, chyba serio, chyba pobiorę stamtąd.
O B... On ma tylko pięćset megabajtów.
No ale jak jest tam więcej funkcji, no to czemu nie?
Plantuję. Dostał. Jeden jest tam. Możesz spróbuj, spróbuj zdefuzować.
Dobra.
Low ma.
No nie! Tak, lowa mam minus trzydzieści dwa i, i super low.
No.
Ja nie wiem, czemu ja tutaj nie mam opcji, żeby przestać, e, jakby, żeby zrobić pauzę, bo przez to mi się nie chce te filmiki tak aż e, robić. To kiedyś było łatwiejsze, jakby był taki moment, że można było po prostu zapauzować.
O B S-a ze Steama trzeba.
No tak, jeżeli on serio będzie dobrze działał, to why not?
Nawet mam tylko B S ze Steam.
Ja, się, ja coś czuję, że ktoś mi idzie na plecy.
A nie wiem, czy mi O B S ze Steam mnie tak śmieszy sobie.
No też nie wiem, nie rozumiem tego.
Pod A P zagram.
Ta pod A P. Pod, <laughs> pod magię zagram.
No czarodziejem. Mam bombę.
<laughs>
Znaczy obok mnie jest, żeby nie było żadnych nieporozumień.
Mam. <laughs> O! Ej, no to... O, no i dankę.
Ci przy... I jaką dankę, co?
<laughs> E, tak. Dobra, wygrywamy to teraz. No i jej, zatrzymałeś się niepotrzebnie.
Nie, bo mi konsola się odpaliła. Pod, pod A P się opłaca grać. Dostał dwa strzały po pięćdziesiąt
No, to się fajnie opłaca.
chwil. <laughs>
Ile dostał tamten drugi?
Zero.
<laughs> Wiedziałem, że tego nie uda mi się już ten zrobić. Ajajaj.
Teraz zagram pod inny.
Teraz zagraj pod...
Umpa se kupiłem jakiegoś lumpa.
Pod H P teraz zagraj. Umpa lumpa.
No, ja chciałem P dziewięćdziesiąt, a tu lump mi wyskakuje.
Umpa z lumpeksu kupiłeś sobie?
Trochę się zdenerwowałem. Fleszuję.
Dlaczego nikt tamtąd z schodów nie idzie? Kurczę! No i już zaczął iść. A nie.
Biało ma.
Ajajaj. Ta, sam, sam masz biało.
Sajcik.
No! Nie! Uuu.
Chociaż z granata go z...
A ja spadłem z, wysoko z wysokości.
Ciekawe, za ile musiał dostać. Że z gr...
Mogę to tak w sumie zrobić? Nie wiem, jak lepiej.
Dam, dam ci...
Co jest? Ej, celownik mi zniknął tak random.
Dam ci...
<laughs>
Już lump ci pomógł. Dlaczego masz... Znaczy lumpa? Jak on tak szybko tam był. Lumpa weź.
O! Na głowie mam ten celownik. Moment, jest taktyczna zmiana celownika, jak co rundę.
A ty montujesz filmy, czy nie?
Jeden z nich ma chyba... Nie. A po jaki grzyb? Dobra, ostatnia runda, to musimy się teraz skupić.
Mogłeś z lumpa.
Ta, mogłem niby, ale...
Myślę, że wtedy on by miał szansę zginąć.
A, kurde! Dlaczego zawsze, kiedy... Minus osiemdziesiąt osiem. Zawsze... Zawsze, kiedy sobie...
A, dostał minus sześć.
Zawsze, kiedy sobie nie kupuję akurat e, kewa, to muszę dostać idealnie sobie tak przyjąć, nie wiem, tak odzłapać tego granata bez zawleczki. I to jest naprawdę irytujące. Nie mów nic o tej postaci mojej, dobra? <laughs>
A.
No. Bo tak wiem już, co chciałeś powiedzieć. I nie, nie, nie możesz tego powiedzieć.
A co? A powiedz, co, co chciałem powiedzieć, zobaczę, czy dobrze myślisz.
<laughs> Tak. No. Taktycznie. Idziemy tutaj taktyką.
Kurde.
Loma.
Ta lołam.
Dwa razy w nogę dostał.
Ojej.
Hmm. Przyjdź taki...
Dobra, zmiana celownika.
Pewnie profil prywatny? Nie, z Turcją ustawioną, no to wiadomo.
<laughs> Co wiadomo.
Znaczy Turcją ustawioną.
A.
To wszystko powinno mówić.
Aha.
Jakoś jak ja tak szybko nie mogłem. No, minus czternaście tylko.
Czego on tak strzela?
Maka. Mam smaka na maka. Ja go jakoś nie mogłem trafić.
Ja nie mogę. Po tym, co ja odwaliłem, co ja tak przys przysnęło mi się, to nie wiem. Dobra, taki celownik powinien być git.
I ileż raz celownik zmienisz w tym meczu, tak z ciekawości?
Nie wiem. Jeżeli komuś się nudzi, może policzyć w komentarzu, jeżeli ktokolwiek to zobaczy ten film.
Jeśli on w ogóle wyjdzie.
No nie! Łapaj Kinder niespodziankę! Nie! Nie wiem, Pago!
Plantuję.
To był mój granat, czy to był jego? Bo ja w końcu nie wiem.
Ale jaki?
Bo ja rzuciłem granat i ja nie wiem, czy on się przypadkiem nie odbił i to nie był mój granat.
<laughs> Nie wiem.
Możliwe, że tak było, że się odbił i to z mojego granatu dostałem.
Ciekawe, czy kiedyś będzie Sonic jeden.
Co jest? Jakoś tak się...
O, minus sześćdziesiąt.
Jeden przeszedł. No co jest?
Drugi loła ma czterdzieści H P.
Nie!
<laughs> Co to było?
Nie wiedziałem, że to mnie tam dosięgnie. Myślałem, że mnie to tam już nie dosięgnie. Hmm.
Przeszedł.
Ja nie wiem.
Dwóch tam! To co, mu wartościówkę?
Na filmie zobaczysz, jak ja ten celownik zmieniałem często. Ja z każdym wychyleniem mam inny celownik. Co jest? Jakoś mi tak teraz ścięło. Patrzę plecy, jakby szedł. Próbuję skos zrobić, jak pójdzie. No nie! Idzie z... No tam idzie, no.
Filmy bombę, on wyjdzie?
Fajnie.
A ile mu zadałeś?
Nie wiem. Ej, można mieć dwie gry naraz odpuszczone na, na Steamie?
Tak.
W sumie byłoby ciężko nagrywać, jeżeli by tak nie można było. <laughs> Jakąś gierkę nagrywać. Zobaczę ten O B S na Steamie. <clears throat> Bo może i będzie on ciekawszy. Skanuję. One tap będzie, patrz. No, a, a, a nie mówiłem od kogo one tap.
Ile mu zadałeś?
<laughs> Nic, bo ja dostałem one tapa.
No bo tak to byśmy to jeszcze mieli szansę wygrać.
Teraz jeszcze to zremisujemy, ja ci teraz mówię. Uwierz mi tak jak w to, że kupię ci kosę.
Kupiłem Digla, <laughs> więc...
<laughs>
Jest mała szansa, bo kupiłem Digla.
No ja też. Okej.
A co ty masz, Loa? Myślałem, że ja.
No nie, no!
Nawet nie wiedziałem.
Uwaga. A nie, nie spadłem z rangi. Więc tak, super, fajnie.
Też nie.
Bywajcie, widzowie.
O.
Gdzie sobie nowy celownik znaleźć? <laughs> No.